Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, ogromnie ważna sprawa, zanim przejdę do istoty rzeczy, tychże temacików, które chciałbym poruszyć. Zwracam się do wszystkich wolnościowców. Tych ruchów jest coraz więcej. Jest nas naprawdę już całkiem sporo. Ale pomijam brak porozumienia tak naprawdę jakiegokolwiek pomiędzy nimi. Poza jednym. Chcemy być wolni. Pomijam tak naprawdę brak programu jakiegokolwiek. Natomiast nazbyt często słyszę takie ogromne rozczarowanie w głosach, no szczególnie tych ludzi, którzy przewodzą. Ogromne rozczarowanie naszym społeczeństwem. Że ludzie są tacy, a tacy, bo ludziom się nie chce, bo ludzie wolą wygodę, bo ludzie mają wszystko w dupie i tak naprawdę to całe społeczeństwo to jest do dupy. I tak naprawdę to właściwie nie wiadomo, za kogo tutaj walczyć. Prawie do tego mogłoby to się sprowadzić. Szanowni panowie, przy całym dla was szacunku weźcie pod uwagę jedną cholernie ważną rzecz. To nie jest wina ludzi, że tacy są. To jest wina systemów, w których musieli się wychowywać. Systemów. Bo większość z tych ludzi urodziła się w określonym systemie, nie miała wyboru. Tak jak dzieci z rodzin alkoholików nie mają wyboru, że się rodzą w rodzinie alkoholowej. Jeśli urodziłem się w komunizmie, to i w komunizmie byłem wychowywany. I teraz jakiemuś procentowi tych ludzi, powiedzmy środowisko domowe, przekazało szlachetne wartości, którymi powinien kierować się człowiek. Ale cała masa tego przekazu nie otrzymała. Cała masa w swojej bezradności, ci rodzice, którzy rodzili wtedy dzieciaki w latach 50., 60., 70., kombinowała i ona czuje się usprawiedliwiona, jak przeżyć. Nas do korupcji namawiano. Wtedy się nie kradło, tylko wynosiło z zakładów pracy. Jak coś było potrzeba, wszystko można było załatwić. I był jasny podział, że tak powiem, na ich i nas. Oni to była ta władza, a my to byliśmy tutaj ci, którzy jak społeczne to moje, nie?
Ja pamiętam lata 80., najciemniejsze z tych, które poznałem. Wtedy nie wierzcie panowie w to i panie, że tak pięknie naród się zorganizował, zbudował opozycję i doprowadził nas do wolności. Nie. Naród był zniechęcony. Naród był bezwolny. Naród był zastraszony. Natomiast biły się garstki. Różni, różnie. Ale też nie do końca szlachetnie. Ponieważ ja, będąc drukarzem, otrzymywałem pieniądze za druk. Od każdej kartki, od każdej ryzy. Miałem honorarium. To samo mieli kolporterzy, czy książek, czy gazet. To samo mieli autorzy. I tak dalej, i tak dalej. To była potężna machina napędzająca również pieniądz. Pieniądze przychodziły z zagranicy, ale w każdej gazetce podziemnej, na samym dole, były wypisane darowizny. Józek 100 złotych, babcia pierścionek i tak dalej, i tak dalej. To były te resztki dobroci. Ludzie naiwnie oddawali to, co mieli, ale to były garstki. To społeczeństwo się w niczym nie zmieniło. Po 30 latach wziąłem wreszcie te stare swoje bibuły i tak dalej, takie pudełko mam, resztki, co mi nie porozkradali, nie? I szanowni państwo, w tychże bibułach znalazłem coś, czego się nie spodziewałem. Ja w marcu 83 roku byłem prowodyrem powstania takiej organizacji, która się wtedy nazywała Ruch Odrodzenia Narodowego. Znalazłem maszynopisy, kalki, przebitki, bibułkę cienką, proklamacji oraz odezwy. I kumpel mój powiedział, że jestem prorokiem. Nic z tych rzeczy, o czym tam pisałem, o czym pisaliśmy, nie zostało zrobione, to po pierwsze. A po drugie, dzisiaj ludzie pod względem moralności, etyki, wartości podstawowych, przestrzegania ich, są jeszcze bardziej zdemoralizowani niż wtedy.
To, co jeszcze jest ważne, było nam łatwiej wtedy się porozumieć. Z takiego to oto powodu, że wtedy paradoksalnie, ale my oglądaliśmy te same filmy i czytaliśmy właściwie te same książki. Za książką się biegało, kosztowała czasami na rynku 100 razy, 1000 razy więcej niż cena nominalna. Więc czytając te same książki, rozmawialiśmy mniej więcej podobnym językiem. To znaczy, wiedzieliśmy, dlaczego nie zgadzamy się ze swoim adwersarzem, bo rozumieliśmy, co on mówi. Dzisiaj nasze społeczeństwo, moje społeczeństwo, do którego należę, jestem jego elementem, nie zgadza się, nie rozumiejąc, co druga osoba ma do powiedzenia. Ja uknułem taki bardzo fajny przykład na tą rzecz. Taką anegdotkę. Otóż rozmawiają przez telefon dwie przyjaciółki. Jedna właśnie wróciła z nadmorza, druga stoi w oknie rozmawiając i patrzy na dzieciaka, który się bawi w piaskownicy. I ta, która powróciła z nadmorza, mówi do tej przy oknie, no Zdzisia, słuchaj, wiesz co, wszystko fajnie, ale ten piasek tam taki wstrętny jest, że to naprawdę, piasek po prostu jest wstrętny, nie? No ta rzeczona Zdzisia z kolei, patrząc się na synka bawiącego się w piaskownicy, mówi tak, masz rację. Piasek jest paskudny, jest wstrętny. Naprawdę się z tobą zgadzam. Oj, widzisz, jak my się rozumiemy. No właśnie. Zgadzały się ze sobą. Tylko jedna myślała o piasku, który jej się do kremu przyklejał na ciele, a druga o tym, że w piaskownicy od pół roku nikt piasku nie wymieniał i dziecko bawi się z główienkami. No pytanie, czy powinno. To jest jeden z głównych problemów. Brak zrozumienia tego, co mówi druga osoba. Jeżeli się na coś nie zgadzam, to mam obowiązek moralny wobec siebie wiedzieć, z czym się nie zgadzam. Jeżeli nie zgadzam się z wiarą, to najpierw muszę przeczytać Biblię, bo nie wiem, z czym się nie zgadzam. Odstawiamy na bok oczywiście tutaj praktyki elity kościelnej i tak dalej. Nie o to chodzi. Wiara jest wiarą, a elita elitą. Ale to jest zupełnie oddzielny, osobny temat. Czy Chrystus tworzył strukturę hierarchiczną, czy wspólnotową? Mnie się wydaje jednak, że wspólnotową, nie hierarchiczną.
No dobra, ale panowie, szanowni, jeżeli to nie jest wina społeczeństwa, że jest takie, jakie jest, to nie dowalajmy mu, bo ludzie sfrustrowani zaczynają wpadać w jakieś chore, niepotrzebne poczucie winy. A oni po prostu są w poczuciu niemocy sprawczej. Oni nie wierzą, że cokolwiek się może udać, że cokolwiek może wyjść. Oni po prostu w niewiele już wierzą. Oni wierzą w to, że jak zarobią, pójdą do pracy, przyniosą pieniądze i w sklepie będzie towar, to oni go kupią i tyle. No. Oni się boją w cokolwiek więcej wierzyć. Dlatego to nie są ludzie straceni, tylko ludzie, o których trzeba myśleć, przez ich perspektywę trzeba myśleć i o nich zadbać. Bo to są nasi bracia. Po prostu. Nawet ta wredna menda, która ma inne zupełnie poglądy skrajne niż ja. On mówi tym samym językiem. No prawie tym samym. Bo ten nasz polski język teraz u każdego z nas to jest tak jak wieża Babel. A to prawda jest. To oni nam języki pomieszali. Słowa te same, litery te same. Znaczenia te same, ale nie rozumiemy znaczeń. Każdy rozumie po swojemu. Myli się wolność z niepodległością. Pojmowanie wolności w kategoriach nie jestem wolny, bo kraj nie jest wolny, bo kraj jest zniewolony. No, czy to jest absurd? Moja wolność jest we mnie. Wolność jest wolnością wewnętrzną. Ludzie w więzieniach są ludźmi wolnymi, jeżeli mają wewnętrzną duchową wolność. Do tego dochodzi brak odwagi. Więc wracając do tego naszego kochanego społeczeństwa. Oni potrzebują takiego programu, w który będą mogli uwierzyć. Albo którego będą współtwórcami. I chciałem coś takiego właśnie, taki program pod konsultację, że tak powiem, ogólnoludzką, ogólnopolską, ogólnonaszą, podrzucić hasłowo, żeby, mam nadzieję, rozgorzała wokół tych tematów dyskusja. I żeby program w ten sposób sam się zaczął tworzyć, sam się budować.
Dopóki ludzie będą powtarzać hasła typu, nie wiem, na przykład ta nasza klasa średnia, ulubione powiedzenie o wędce. Nie będziemy im dawać ryb i my im damy wędkę. Tylko 90% klasy średniej zapomina, a reszta perfidnie przemilcza, że w tych wodach, na których mają łowić ci, którzy otrzymali wędki, że tam nie ma ani jednej ryby. Ich siedzenie tam nie ma sensu nad tą wodą. Oni potrzebują innej konstrukcji życia, przemiany swojego życia. Cały nasz kraj potrzebuje radykalnej przemiany. Tak jak ktoś to kiedyś powiedział, adresując co prawda do pojedynczej osoby, do indywidualnego człowieka, że żeby być szczęśliwym, wystarczy zrobić tylko jedną rzecz w życiu właśnie. Jaką? Zmienić całe swoje życie. I to jest nam potrzebne w skali naszego całego kraju. Dobra, na razie skończę.